Siemanko, w dzisiejszym odcinku na kanale sienaprawi zajmiemy się tylną końcówką wydechu w moim C L K. Zobaczcie, jak ona chujowo, chujowo wygląda. Nie wiem, ktoś ją malował może czy coś, nie wiem, ale ohydnie wygląda. Ja już tutaj sobie rozkminiłem, że można ją odkręcić. Tutaj jest śrubka. I możemy to śmiało odkręcić, proszę ja was. I tak to zdjęte wygląda. Zobaczmy. Chujowo, nie? Ktoś to chyba malował czymś. Nieładnie wygląda. Więc postaram się tutaj ładnie to zrobić. No i zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Tak wygląda po kilku przejazdach tutaj papierem osiemdziesiąt. Może to tak zbyt rewelacyjnie nie wygląda, ale to było malowane na sto procent, kurwa. Ktoś to malował. No, no, kupiłem taki spray, który tutaj wchodzi w reakcję z blachą, z farbą, z lakierem, z rdzą. Może coś pomoże tutaj usunąć. Zaraz go sobie zaaplikuję. To jest coś, coś takiego tutaj z bola. Zmywacz lakieru. Tutaj sobie wymieszam i zaaplikuję.
Nie oszczędzamy, kurwa, psiutamy ile się da. Później tutaj zeskrobujemy to jakąś blaszką, czy tam kurwa szpachelką. Jakoś tak. Ram pam, ram pam pam, ram pam pam pam, pam pam. Dobra, wystarczy, szkoda puszki, kurwa. No, tu jest napisane, że trzeba poczekać dwadzieścia do trzydziestu minut. No, poczekam do pół godziny i sobie będę tutaj robił skrobankę. Minęło pół godzinki, tak to wygląda. Mam, mam tutaj łopatkę taką. No, będziemy skrobać. Nie wiem, czy, czy coś to da. <laughs> Pierdolę, co ty robisz? Kurwa, człowieku pojebany, co ty robisz? Nie wiem, schodzi coś? Chyba chuja schodzi. O, jeszcze ci to kurwa spadnie. Ja pierdolę. Lej te kole. Chuja to zeszło tam, kurwa. Trzeba diaksem chyba, kurwa, szlifiereczką to wjebać. Wjechać i tyle, bo co tu zrobisz? Nic nie zrobisz, bo co zrobisz? Nic. Żadne szlifowanie papierami ani szlifierką oscylacyjną nic nie dało. Więc tutaj posłużyłem się wiertareczką z takim krążkiem ściernym, który używałem do stalówek. No i teraz to kurwa idzie normalnie. Schodzi ta jebana farba. No i co dalej? Dalej to ładnie sobie już papierkiem będę różnymi gradacjami leciał i tutaj będę polerował, szlifował, później polerował. Mam nadzieję, że będzie ładnie się to świeciło ogólnie. Jeszcze trochę pracy mnie czeka. No ale już jest bliżej niż dalej. Już wiem, jak to robić. Zobaczcie sami, jak to ładnie wygląda już. Bez tej farby. Nie wiem, ktoś pomalował tą końcóweczkę i ona wyglądała strasznie. No, zobaczcie. Kurczę. Dobra, biorę się za robotę. Tak wygląda po usunięciu tego, tej farby. Tutaj trochę zostało, ale kurwa nie będzie widać, bo to jest od spodu, to jest w ten sposób przykręcane. No, no i zobaczcie.
Kurwa. Tutaj takie wżery są już, kurwa, w blasze, no ale z tym się nic nie zrobi. To się ładnie, myślę, wyprowadzi. Będzie super, kurwa. Jak myślicie? Będzie baja? No myślę, że będzie. Co jeszcze mnie czeka tutaj? Szlifowanko od osiemdziesiątki wzwyż. No i będzie po robótce, kurwa. O, tak będzie robiło, kurwa. Nie, to nie Honda. Celinka tak nie robi. Troszkę inaczej robi. Dobra. To w tej chwili na tyle. Będziemy szlifować. Na tą chwilę wygląda to tak. Z daleka może wygląda fajnie. Trochę świeci się, ale z bliska widać tutaj, że trzeba jeszcze trochę popracować nad tą końcóweczką. Ja ją założyłem, żeby łatwiej mi się ją szlifowało, polerowało. Ta puszka nie wygląda źle, nie trzeba jej malować na czarno. Może być. Ale nad tą końcóweczką popracuję. Tu na rancie są takie wżery, ale wiadomo, trochę już lat ta końcowa ma, więc pojawiły się wżery. Tu pojadę tutaj od osiemdziesiątki papierku ku górze. Skończę może na dwa tysiące. Później troszkę pasty lekko ściernej albo takiej do amelinium i będzie bardzo dobrze. No, w końcu to będzie jakoś wyglądało.
I tak to się przedstawia po, po szlifowaniu. Wiadomo, nie jest to aluminiowa końcówka. Nie zrobimy z niej tego, co właśnie ze stali. Bo to jest stalowa końcówka. Zbytnio się również nie przykładałem, lecz ta końcówka już jest taka, no, w, kiepski, w kiepskim stanie, są takie wżery. Widzimy tutaj szczególnie na rancie. No i co, no. Teraz sobie, teraz sobie wypolerujemy pastą. Mam tutaj takie aluchrom. No i pokażę wam, jak ja się bawię. Nakładam w ten sposób. Umiejętnie odwracam. No, trochę wyszło, kurwa. No i co? No i się poleruje, kurwa.
Ja zazwyczaj robię to cztero-pięciokrotnie, ale każdy może zrobić wedle uznania. O, już widzę fajny efekcik po pierwszym przejeździe. Zobaczycie zaraz, jak mikrofibra wygląda. O, tutaj możemy sobie kilkukrotnie przewracać tą mikrofibrę, jednocześnie tutaj nie zużywając tej mikrofibry zbyt dużo. Jedna powinna nam wystarczyć. Niby w grudniu zakładana końcówka, a już są takie nieładne wżery, nie? Nie wiem, czy to zależy od jakości, czy, czy od eksploatowania, nie wiem. Ale wiem, że tutaj czarne jest, od, bo przecież T D I kurwa na pewno kopci, wiadomo, jak to diesel, zwłaszcza mój. No i co? No i idę po pastę, będę polerował. <laughs> Moim zdaniem lepiej. Dobra, jeszcze to, jeszcze musimy tam pod yy, zrobić, żeby ta rurka była wyżej. Zaraz tą czynność zrobię. No i zaczynamy tutaj klejenie. Klejenie tutaj wydeszku, uchwytu. Mam taki środek Fix Strong, płynny gwóźdź. Teraz go sobie tutaj zaaplikuję. Zobaczymy, czy coś to da. Zobaczymy. Kurwa, coś nie chce iść. No idzie. Idzie, kurka wodna. Kurwa, spadło gdzieś. <laughs> Ja pierdolę. Albo nie, z- zrobię to inaczej. Na kawałek tutaj sobie zaaplikowałem. Na kartkę. Chociaż to jest kurwa za dużo trochę. Kurwa, ty to masz pomysły. Z dupy, kurwa. No i może kurwa jakoś to kurwa złapię. No i gdzieś tu kurwa chyba. No i dobra, kurwa, musimy to jakoś kurwa skleić. Kurwa, nie w to miejsce, że jest, żeś dał ten kurwa klej.
Musimy, kurwa. Tak. Niestety ten klej okazał się chujowy, kurwa. Od razu to wszystko puściło, ale kurwa, zobaczcie. Jest patent. Na trytytki, kurwa. Cztery sztuk. Użyłem cztery sztuki, znaczy się, kurwa. No, no i teraz, kurwa, tutaj przytnę te. Psiutnę może czarnym sprayem, aby tych trytek nie było widać. I koło chuja, kurwa, będzie elegancko. No jak, ile to roboty, kurwa. Chwila, kurwa, roboty i o, zrobione. No i dobra, odstawiamy. Proszę państwa, kurwa. No i dobra, troszkę wisi. Bardzo dobrze. Nie jest tak nisko jak wcześniej było. Jeszcze musimy tutaj, kurwa, zakryć te, kurwa. Te, kurwa, trytki. No, było też może. Z jednej strony, z drugiej strony. No i, no i kurwa zajebiście. Że, że tak powiem. Złap ostrość, o. Zrobione. Elegancko, kurwa. Troszkę wisi. Nie tak, nie tak jak wtedy. Zawsze mogę jakimś drutem jeszcze złapać tam, kurwa, o. To jest pomysł. A, to jest pomysł. Ale zrobię to jak, jak się, jak się może te trytki urwą. No. Tak wygląda tutaj końcóweczka. Szybko, kurwa, widzieliście, nie? Szybciutko można sobie odświeżyć. Ładnie to wygląda, elegancko. Dobra. Miałem wam pokazać, jak, jak wyglądają koła na celince, ale najpierw tutaj postaram się odświeżyć troszkę oponki. Najpierw sobie umyję yy, środkiem takim fajnym, który fajnie domywa, fajnie czyści. A P C. Rozrobiłem go sobie. No i możemy sobie tutaj na oponki zaaplikować. Szczoteczką ja sobie tutaj ładnie wyczyszczę, spłuczę. Później sobie oponki takim cernidłem wysmaruję, będzie elegancko normalnie.
A już tutaj sobie opłukałem. No, teraz wystarczy poczekać, aż to wyschnie. No, a ten środek to wygląda tak. A D B L, A P C. No, to można wszystko czyścić normalnie. Fajnie tutaj oponki domywa z brudu. Więc wyschnie, zaaplikuję środek. Również pokażę, jaki tutaj używam środek. No i ocenicie, czy ładnie, ładnie zaczerniają oponki. No, widzieliście, te były już takie siwawe, szarawe, nieładne. A z nowymi, a z nowo zrobionymi alusami świeża taka ciemna, czarna oponka będzie super się zgrywała. Właśnie tak to się przedstawia. Idę po środek, po aplikator i zaczynamy robótkę. Jako środka używam tej firmy CleanTech Black Gum. No już mam ten środek z pół roku i mam ponad pół, pół buteleczki. Jako aplikator śmiało używam tutaj zmywaka. O, zmywaczka. Tutaj śmiało możemy przydozować. No i normalnie tak aplikujemy środeczek na oponkę. Możemy również stosować na różne czarne plastiki w samochodzie, albo nie tylko w samochodzie. Środek jest bardzo wydajny.
Środek jest y, bardzo wydajny, jak już powiedziałem przed chwilą. Odpycha wodę oraz brud. Łatwiej można tutaj umyć oponkę, koło. Zobaczcie. Tak wygląda po zaaplikowaniu. Zaraz pokażę Wam, jak to wyschnie, a teraz idę zrobić drugie koło. O, w Passacie wydeszek wygląda tak. Za dużo się nie zmieniło. No, wizualnie. I ciutkę do góry poszedł, nie? Kurwa, nie dało się inaczej. No, może by się dało, ale nie tym razem. Zimno jest, nie chce mi się. W Mercedesie wydeszek wygląda tak. Efekt zamierzony, bo się świeci. A kółeczka już wyschły. I zobaczcie, jak to wygląda teraz. Założone, umyte, środek zaaplikowany. Troszkę brudne są już koła. W tym odcinku byłoby na tyle. Pozdrawiam Was. Zostańcie w garażu, bo jest jak jest. Lepiej coś tam pocudować w garażu. Jakieś robótki szybkie, czy tam nie szybkie. No, trzymajcie się. I do następnego filmu. Siemanko.